No, jo, siema. Czekaj, wpakuję tą torbę, już możemy jechać.
Dowódca do 39.
O, to pakuj, pakuj, bo słyszę wezwanie.
Słuchajcie, udajcie się tutaj do nas, bo jakiś balon z wschodu przyleciał, nie wiadomo, co z nim zrobić. Przyjedźcie do nas, pomożecie nam.
Dobra, ja idę kamzę wziąć, bo ja nie lecę na granicę bez kamzy. To poczekaj chwilę, spakuj sprzęt. Przyjąłem, zaraz się udajemy.
Jestem tam.
Witam was, widzowie, w dzisiejszym odcinku. Ubieram kamzę, tak jak powiedziałem, słuchajcie, i lecimy szybko na granicę, bo słyszeliście, że jakiś balon, słuchajcie, ze wschodu przyleciał. Jeździmy oczywiście z Frankiem. Franek w realu szkoli się właśnie między innymi na policjanta, także chłopak się zna.
Ja się sobie zawiesiłem na krześle.
Zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subika i lecimy.
Dobra. Dobra, to wyjeżdżamy.
Dobra, zgłoszę wyjazd.
9 do dyspozytorni, wyjeżdżamy tam do was.
Zrozumiałem.
Tam idę.
Spakowałeś sobie sprzęt?
Ta, jest informacja, że w sumie z granicy białoruskiej na teren Polski wleci jakiś balon. Znaczy, przynajmniej się kieruje.
A to czemu my się, a nie wojsko tym zajmujemy? To jest jakiś cywilny, czy jakiś obiekt wojskowy?
No nie, ja nie wiem. Nie mam pojęcia. Znaczy, no możliwe, że to są jakieś, wiesz, narkotyki czy coś.
To najgorzej, że do kogoś leci to mogą być jacyś ludzie przygotowani, nie? Żeby odbiór, że tak powiem, zrobić.
Ale tutaj w Polsce raczej nie ma żadnych nielegalnych broni. Znaczy, zdarzają się, ale co najwyżej jest czarnoprochowa.
No to ja słyszałem, że ona jeszcze mocniej kopie niż taka zwykła.
Ej, jest! Przed nami.
To jest ten? Czekaj.
Chyba ta. Czy no balon jest.
Ale to on zawisł, czy on leci?
Ciężko mi powiedzieć. Chyba leci, ale tak strasznie wolno.
To oni się tak nie bali puścić w środku dnia takiego balona? To może im zszedł, w sensie nie wiem. Czekaj, bo da się nim zdalnie, czy ktoś musi nim kierować?
Chyba ktoś musi nim kierować. Jeszcze zdalnie?
To może mu coś nie działa, ty.
W tych czasach? Nie wiem.
39 do centrali, namierzyliśmy balon, jest w drodze do naszego spotkania, tylko on strasznie nisko leci, to dobrze? O, poczekaj, bo oni akurat tu stoją, tu widzę.
Właśnie macie przyjechać do nas właśnie w tej sprawie.
Jesteśmy właśnie.
Witam was, panowie.
To zgłaszamy przejazd, dzień dobry, co się dzieje?
Dzień dobry. Widzisz ten balon?
<laughs> No, trudno by było nie widzieć go, nie?
Białorusinie ze wschodu tam przylecieli tym balonem. W nim są...
Czy ktoś tam jest, tak?
Ktoś tam jest. W nim są narkotyki i my musimy go jakoś przechwycić. Tylko po pierwsze, nie możemy strzelać, a po drugie, no nie wiemy, co zrobić, no tak.
Sprawdźmy, widzowie. Ktoś jest tam? Ej, jest ktoś, jakaś głowa jest, nie? Dobra, to jak my mamy go wziąć, mi powiedz?
No musimy go jakoś, nie wiem, przypilnować albo czekać, aż się rozbije, no bo nie mamy innego wyboru. Nie możemy do nich strzelać.
Ciężka sytuacja, muszę przyznać.
No wiem.
No to co, no to będziemy jechali za nim.
No najlepiej jedźcie. Ja tam wam jeszcze poprzysyłam inne jednostki i będziecie kontrolować go, dopóki albo nie spadnie, albo nie usiądzie.
Dobra. Ale to znamy kierunek, w którym on może się poruszać?
No właśnie nie.
No właśnie, coś takiego. Jakiś cel, znaczy no cel, no to oczywiście transport, nie, ale...
No cel to, jakbyśmy mieli cel, to byśmy się tam zostawili, no.
No wiem.
Dobra, jakieś niebezpieczne informacje, coś posiadacie?
Najprawdopodobniej jest to jakaś grupa zorganizowana z bronią długą, więc
Ty wiesz, że my nie mamy broni długiej w środku. Ty masz kamzę?
Ja mam pod <laughs> spodem kevlar.
Mam nadzieję. Dobra, no to jedziemy w takim razie.
Tylko kevlar.
To weź jakieś WZD, żeby tu nam wspierało.
jest wezwany.
Trzeba na sygnałach jechać?
Nic tam tego.
Jaki teraz status mamy?
Nie wiem, szczerze, jedź po prostu Błyskowych.
Muszę na błyskowych, bo i tak muszę wymijać.
WZD 218 lecimy wzdłuż wody.
A już WZD leci?
Okej, oni lecą, no chyba ta, ale mówili, że poszukując.
No to ja ich nie widzę, dobra. To nie u nas.
Nie, czekaj, coś tam było, czekaj.
Gdzie?
Za mostem dawaj.
Za mostem?
Ta, widzę coś.
Widzowie, przypominam, że my dzisiaj nagrywamy odcinek ze Straży Granicznej, nie z Wydziału Zadań Realizacji, czy jak to się tam nazywało, Straży Granicznej, także my nie mamy w ogóle broni długiej przy sobie, ani nic.
Czerwono-białe paski,
Nawet kewlara nie mam przy sobie.
39 do dyspozytorni.
Trzymam się, co się dzieje?
Słuchaj, mamy balon, leci wzdłuż rzeki. Przeleciliśmy w tym momencie most kolejowy.
Ja wyłączę może teraz, słuchajcie, sygnały, żeby tutaj...
Który to jest kierunek?
On na pewno nas widzi, ale żeby nie informować go, nie?
Chwila. Czekaj, masz tu kompas?
Nie wiem, no na telefonie masz kompas.
Czekaj chwilę. To jest kierunek wschodni.
Zrozumiał.
Słuchaj, to bezpiecznie, żeby turyści tu chodzili?
ZD 218 do dowódcy. Zgłaszam, że balon skręcił na południowy wschód.
39 do 00, potwierdzamy komunikat, skręcił, musimy, teraz odbiegamy od pościgu, ponieważ szukamy mostu. Balon jest po drugiej stronie wody, że tak powiem.
Zrozumiał.
Jak my teraz? Czekaj, to my musimy na autostradę wjechać.
Tutaj chyba mostu nie ma, to dawaj, no, innego wyboru nie mamy.
No wpław nie przepłyniemy tym wozem.
No nie ma szans. Tutaj lewo.
Dobra, już na autostradzie jesteśmy, to szybciej będzie, tylko teraz tak, gdzie on się może kierować? Spójrz na mapę.
Nie wiem, na jakąś las chyba?
314 do dowództwa, zgłaszam rozbicie się balonu w północnej części lasu.
O!
Mówiłem.
Zrozumiał. WC do wszystkich jednostek, udajcie się tam.
Prawidłowo 39, udajemy się.
Czy to jest ten las za górą tam w okolicy granicy? To jest tam koło tartaku już.
A, obok to dobra, przyjąłem prawidłowo.
Gdzie jest ten tartak?
Przed nami jakoś. No, przed nami. Tak prosto.
Weź mi mów, bo ja jadę pod prąd właśnie na ekspresówce. O, dobra. No zwiedziemy pod jakąś górkę, ani do przodu, ani do tyłu nie pojedziemy, nie? Ej, dobra, jest, jest, jest!
Co, o, faktycznie.
Ej, patrz, on się nie rozbił. Oni wylądowali nim chyba.
Chyba. Dowódca zgłoś dla 39.
Zgłaszam się.
Słuchaj, jesteśmy na miejscu, widzimy balon, oni chyba nim wylądowali, już nie jesteśmy pewni.
Czekajcie, widzowie, odjadę, żeby mnie nie widzieli, nie? Schowam się za tym balonem.
Jakieś ten polecenia?
Powtórz komunikat.
Daj mi tą gruszkę, cholera. 39 do dowódcy, znaleźliśmy balon, jesteśmy na miejscu. Co my mamy robić? Przecież my nie mamy nawet broni długiej.
Co się dzieje tam?
Nie wiem, schowaliśmy się, mamy podjeżdżać, co my mamy robić?
Wysyłam patrol, WZD akurat nie ma. Zanim dolecą chwilę to potrwa. Patrol do was przyjedzie.
To czekamy, czekamy, nie wjeżdżamy bez nich, czekamy. Czekaj, czekaj, tam jest jakaś osoba, jedna.
Jest osoba, czekaj, czekaj. Ja bym się przełożył, że tak powiem.
A gdzie jak ty chcesz?
Przelokował. Nie wiem, jakby podjechać tam chyba jest droga, co nie?
Przecież oni nas zauważą teraz.
Stary, no teraz mamy przerąbane, bo jak zaczęli strzelać z góry, to my szans nie mamy.
To schowamy się za wóz. O, już jadą, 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 jadą za nami, widzę na lusterku.
Wóz chyba kuloodporny nie jest.
Jesteśmy na miejscu.
Jaki status broni u was?
Zrozumiałem prawidłowo.
Macie długą?
Nie no, mamy krótką tylko.
Krótko.
A kamzy macie jakieś? Kevlara?
No, w bagażniku może być, ale chyba
Nie wiem, stary.
To ubierajcie się i Ej, ej!
nie.
Widzą nas, widzą nas!
39 do dowództwa, padły strzały!
Zrozumiałem, wysyłam oddziały specjalne.
Musimy podjechać tam.
Zresztą ja nawet nie strzelę z takiej odległości z broni.
Jedno tylko blok silnikowy.
D218 zgłaszam, że udajemy się.
Podchodzimy czy z wozem? Ty, bo i kogo... Wsiadaj, wsiadaj, bo oni chyba odjechali. Zobacz, że nikt nie strzela już. 39 do 00, zgłaszam pościg. Nie, na razie nie widzimy celu. Ta, pojechali, pojechali. Patrz, że w środku coś jest. Jedźcie za nimi do przodu. Patrz, ile koksu tam w środku jest. Co jest?
218, widzimy cel, dołączamy się do pościgu.
39 do dyspozytorni zgłaszam, że w środku tam było dużo towaru nielegalnego. Podeślijcie jakąś jednostkę, żeby zabezpieczyła ten balon. My cały czas się udajemy za samochodem. Spróbuj tablicę znaleźć.
Zrozumiałem, wysyłam.
Co?
Tablicę, tablicę ustalaj. Gdzie ta jednostka, która za nami była?
Nie mam pojęcia.
Dobra, zajmij się tablicami najlepiej, spróbuję bliżej podjechać, ale czekaj, żeby nie zgubić w ogóle jej. 39 do dyspozytorni, biały, prawdopodobnie Range Rover czy coś takiego, to jest SUV, pick-up, coś takiego. Liczba osób co najmniej dwie.
Skręcił w prawo na tą drogę szutrową.
Zrozumiałem, bez odbioru.
O tyle dobrze, widzowie, że już antyterrorystów mamy nad nami. O kurde. No trudno, nie pomożemy w tym momencie.
Dowództwo do 39, słuchajcie, ja widziałem, że rejestracja się zaczyna od 49.
Zrozumiał, będziemy go poszukiwać.
Kurde, o kurde, ojej!
Uważaj, co to są za drogi?
Ja nie wiem, oni chyba sami źle. Poczekaj, wysiadają, wysiadają, wysiadają!
Wysiedli z pojazdu, uciekają w stronę
góry.
Uważaj, uważaj! Uciekli w stronę gór. Chodźcie, że widzowie, że oni się desantują, nie?
D208 desantujemy się.
Franek, chodź, Franek do góry, Franek do góry. Straż Graniczna, podnieś ręce, podnieś ręce!
Stopniowo w połowie przed wami.
Biorę broń, biorę broń.
Zatrzymany jeden poszukiwany wciąż biegnie do góry.
Jesteś zatrzymany przez polską Straż Graniczną, nie ruszaj się.
Prawidłowo, pokaż mi ręce!
Nie ruszaj się, kładziesz się na ziemię. Gdzie on jest, gdzie on jest?
Kamieniami, rzuć tą broń!
Podnieś łapy! Straż Graniczna, podnieś ręce, podejdź, podejdź do niego. Co, on postrzelony? Postrzeliłeś go? 39 do dyspozytorni i dwie jednostki, dwie osoby zatrzymane przez nas. Mamy ranne, podeślij pogotowie w liczbie dwóch. To jest wasz pojazd?
Suka, ty.
Rozumiesz mnie w ogóle?
Tak, ty
Siadaj, siadaj tutaj i nie ruszaj się. Franek, weź się nimi zajmij oboma, dobra? Ja wozem podjadę. Widzowie, trochę magazynków musieliśmy zużyć na nich. Ja nawet nie wiem, jak teraz tutaj pogotowie w ogóle przyjedzie na ten moment. Słuchajcie, syreny wyłączę, bo jest strasznie tutaj głośno. To ja wsadzam tego do nas, jest czysty, nie ma nic przy sobie.
Słuchaj, ma styczna na głowie jeszcze.
Franek, jak coś, biorę zasówki od ciebie. Go do krzesła wezmę, żebyś nie szukał.
Bierzemy go do szpitala.
Dobra, pokaż mi nogi.
Policję, że go transportujecie.
Słuchajcie panowie, weźmiemy go jak coś do szpitala południowego.
Stary, nie wiem, czy on przeżyje. Tak naprawdę, ale no słuchaj, kurde, poczekaj, muszę
A to ile razy chłop dostał?
Nie wiem, chyba tam miałeś ogólnie 13 ran postrzałowych, z tego 3 w klatę, wylotowe wszystkie.
A kto go tak postrzelił? Ale ty?
Ja.
Nie antyterrorysta jakiś? Ale to co on zrobił, że ty zacząłeś tak do niego strzelać?
Słuchaj, on sobie biegł, co nie, wycelował we mnie broń, zobaczyłem go kątem oka, no i zacząłem strzelać, co nie? Tam po 4 strzałach, jak zaczął strzelać z powrotem do mnie.
Ty wiesz, że możesz mieć przesrane? A nie, dobra, bo strzelał do ciebie, no to okej.
Zaczął do mnie strzelać, znaczy ja pierwsze wystrzeliłem, ale widziałem, że celuje we mnie bronią, co nie?
Dobra, ja się nim zajmę, ty weź, żeby nam wóz wymienili.
No a co trzeba?
No bo przydałoby się go przejąć do celi, nie?
No to możesz mi go dać. No, to możesz mi go tutaj dać.
Dobra, to do zdjęcia foto, okej?
No mam kluczyki.
A do czego teraz?
Kijanka.
Ta nowsza czy stara?
SV2. Nowsza.
O, tyle dobrze.
Chcieli mi wcisnąć tą kurde starą, ja im powiedziałem, żeby mi wzięli to kurde sprzed oczu. Znaczy no niby fajne, fajne niby.
To jest tu jego biuro?
Tak taka...
Czekaj. A nie, tu jest, dobra.
Wszędzie są biura.
Można?
Proszę.
Dzień dobry.
Dobry.
Chcieliśmy zdać raport sytuacji i się zapytać, czy została zabezpieczony, czy został ładunek z tego balonu.
Szczęść Boże.
Tak, tam narkotyki były jakieś.
To dużo nawet, że tak powiem.
Ma powiedziane, że dużo.
To zatrzymaliśmy osobę, jedna jest przewieziona, zresztą nie wiemy, co się dzieje, bo to nie my się zajmowaliśmy.
Masz tu te papiery.
Dzięki. Czyli tak, były trzy osoby, jedna jest wasza, a reszta?
Słuchaj, jedna ode mnie dostała 12 kulek, po których stała, no stary, stała.
Trochę dużo.
Czy no w sumie, tak jak mówiłeś, były tam narkotyki, więc no pewnie trochę se wzięła. Plus adrenalina, to się nie dziwię.
Oni nawet nie byli Polakami, z tego co słyszałem, ten jeden Białorusin, czy jakiś Rusek.
Więc nie wiem, czy żyje, ale musiał być ostro zćpany, jak on jeszcze przytomny był, co nie?
Ha.
Więc
A reszta w rękach pogotowia.
To wracamy na patrol, czy jakieś inne przydzielenia mamy terenu?
Idźcie na patrol, ja idę na papierosa. Tu paliłem, ale mi przeszkodziliście. Idę na dół.
Ja zdejmuję tą kamzę, skoro nie jest chroniona, to po prostu wezmę sobie...
Plate kariera sobie weźcie.
ale przynajmniej masz ten, notatnik.
Skąd ja plate kariera wezmę?
Czekaj chwilę.
Nie płaciłem za niego. Żeś se znalazł szutrową drogę?
Kreatywny jestem, okej?
Tak, chłopie, tu zwierzęta biegają. Do jakiejś puszczy w Białowieskiej wjechałeś.
Okay? To jest taka piękna naturka, spokojnie, ty mi coś jeszcze narzekasz. A w ogóle sobie tak przypomniałem, jak ten, w USA był taki balon i wysłali, kurde, myśliwiec, żeby go zestrzelić.
No to chyba raczej nie cywilny, nie?
Czy no to był taki balon chyba szpiegowski, co nie?
To mówię, że nie cywilny.
No ale podobna sytuacja, tak trochę śmiesznie.
No ale no do cywilnego raczej się nie strzela, chyba że USA ma inne zasady.
Co to za demon?
Co jest?
Halo!
Dobra, ja cię za nim, czekaj. A ten co, jeszcze kolejny? Zatrzymanie drogowe, podeślij nam jakąś jednostkę wsparcia.
Zrozumiał, wysyłam.
Dobra.
Poczekaj, nie wychodzimy, póki nie podjedzie.
Co tu się stało?
Jak on stanie...
Halo?
No halo, my byśmy się chcieli zapytać, co się stało.
Niech pan odjedzie!
A ja tu jeżdżę.
Dzień dobry.
Zjebał.
Dzień dobry.
A co to za jazda bez tablic rejestracyjnych?
A, panie, przygotowania, wie pan, teraz jest
Jakie
Ale jakie
rajd
przygotowania przy pana?
przygotowania?
Dakar. No to rajd Dakaru tutaj.
To ja nie wiem, czy on ten wóz nie jest kradziony, nie?
Coś.
Co?
Jaki kradziony, panie?
Ale bez tablic?
Bez tablic, bez tablic.
A ma pan dowód rejestracyjny, proszę pana?
No, niby mam w bagażniku.
W bagażniku. To niech pan
39, co z jednostką wsparcia?
Zaraz przyjedzie jednostka wsparcia, jest korek, nie mogą dojechać.
Niech pan wyjdzie z pojazdu.
Gada jakby kielona wypił.
Zapraszam.
Dobra, no dobra.
Nie gryzę.
Pasażer niech zostanie w wodzie.
Dokładnie, dobra, proszę pana, dokumenciki poproszę. Dowód osobisty, prawo jazdy, dowód rejestracyjny pojazdu.
Żeby pan dbał o bezpieczeństwo ludzi, którzy jeżdżą też po ulicy, jak pan dba tym kaskiem o swoje.
Tak, tak, proszę tutaj.
Dobra, sprawdź go, ja czekam na ten. Zastawcie od tyłu.
Dobra, już ci tutaj sprawdzam. Bluebirdzie, sekundeczka.
Dobra, panowie, co się tu dzieje? Zapraszam pasażera ze mną.
Siema chłopaki, nie wiem, wyjechał, prawie się zderzył driftem bez tablic.
Dobra.
Może kradzione auto.
Wysiadaj.
Przeszukajcie bagażnik.
Co pan chcesz ode mnie? Zostaw.
Wysiadaj, powiedziałem.
Tak.
No jak na Francuza dobrze po polsku gada.
No wie pan, międzynarodowe zawody to trzeba każdy język znać.
No dobra. No gicior.
A pan, proszę pana, pan w tych, jak to się nazywa, w skietach i klapkach pan kierował, wie pan, że to jest zabronione?
Ale to mój kolega.
Ale ja mówię o panu.
To mój kolega.
Ale ja mówię o panu.
Czemu go zatrzymaliście? Przecież on nic nie zrobił.
A ja mówię o panu, że pan jeździ w klapkach, wie pan, że to jest zabronione?
Dlaczego? Ciepło jest.
Proszę pana, nie ma pan takiej dobrej kontroli nad pojazdem, jak pan w klapkach jeździ, tak?
Ale to takie tereny, że wie pan.
Gicior.
Kontrolę się ma jaką ma.
Legitymuję.
To ja sobie jadę.
Nie jedzie sobie teraz pan.
Ej, co jest? Ej! Wsiadaj, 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 wsiadaj! 39 do 00 pościg mamy! Jedź, jedź, jedź za nim.
Powtórz komunikat.
Zgłaszamy pościg.
Zrozumiałem.
Tablicę wyłącz, tablicę. Pojazd to jest czerwono... taki wyścigowy pojazd do driftu. Udajemy się wzdłuż bagien.
Zrozumiałem, potrzebujecie wsparcia?
Na chwilę, chwilowo nie. Chyba się zderzył, chyba się zderzył. Uważaj, wodę nie wiedź, wodę nie wiedź. Dobra, czekaj, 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 nie wysiadaj. Łapy do góry podnieś!
Łapy do góry, Straż Graniczna, wysiadaj z auta!
Podjedź, podjedź, podjedź.
Wysiadaj z auta, łapy do góry, pokaż mi Chyba kontaktu z nimi nie ma, panowie.
Dwie osoby, panowie, przypominam.
Podchodzę.
Zgłaszamy wypadek, potrzebujemy straż pogotowia.
Ubezpieczajcie mnie, sprawdzę.
Zrozumiałem, przesyłał.
Mogę.
O kurde, ten to się porządnie.
Nie ma pulsu, nie ma pulsu.
Dobra, wyciągaj go, sprawdź tego tutaj.
Czekajcie, mam chyba jedynkę w bagażniku.
39 do dyspozytora, słuchaj, dwie osoby poszkodowane na miejscu, potrzebujemy pilnie, mamy zatrzymanie akcji serca.
Zrozumiałem prawidłowo, jednostki zostały wysłane.
Spróbuj założyć.
Ale to jest oddech z nim, czy nie?
Czekaj, czekaj, chyba od strony tam pasażera jest nieprzytomny.
Rwij go, stary.
Weź zobacz. Jeszcze raz, co z nim?
Jeden puls.
Tak, nie ma tutaj krążenia.
Znaczy, sorry, jeden oddech płytki.
To wyciągajcie go, wyciągajcie Wyciągajcie go jak najszybciej.
No stary, mówię. Wyciągam.
Czekaj, ja idę po straż. Dobra, widzowie, my tam nie pomożemy nic, bo jak za dużo osób w jednym momencie. Tutaj, tam, tam.
Tam, panowie, zderzył się.
Szybko R1, szybko R1, tam jest zatrzymanie akcji serca.
Tak, dwie osoby poszkodowane.
Szybko, szybko.
R1 nosze potrzebne. Tutaj! Tu, panowie! Mamy dwie osoby nieprzytomne, jedno zatrzymanie akcji serca, nosze potrzebne.
Dobra, a jaki stan wygląda? Czekaj.
Nie wiem, tego nie wiem.
Dawajcie panowie szybko nosze i defibrylator, zatrzymanie akcji serca.
Już pobiegli, już pobiegli.
Co się dzieje?
Na razie jedną pogotowie tylko mamy.
Medyk, dawaj tutaj na drugą stronę, nie mamy tutaj tego kontaktu, jest zatrzymanie akcji serca.
Dobra, przejmę, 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 przejmę.
Dobra, niech jeden strażak weźmie te nosze na drugą stronę.
Akumulator odpięty.
Lecę.
Mamy zatrzymanie akcji serca tutaj, gdzie jest drugi zespół?
Jadą jeszcze.
Dobra, co mam dalej go pulsować?
Czekaj, ja przejmę. 3, 2,
Kołnierz i tutaj jest, panowie, potrzebny, tu u mnie kołnierz, tylko że on jest bez oddechu.
3. Słyszysz mnie?
Dobra, lekarz.
Słyszysz?
Co tam się u was dzieje?
39 do 00, strażacy razem z pogotowiem przeprowadzają akcję ratunkową. Właśnie uratowaliśmy jedną osobę, druga nie wiem jaki stan jest. Chwilowo zajmujemy się, wsparcia nie potrzebujemy. Dobra widzowie, słuchajcie, bo tutaj już nie mam za bardzo co robić. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, taki ze Straży Granicznej. Piszcie, jakie chcecie kolejne... Myślałem, że do mnie. W każdym razie piszcie widzowie, jakie byście chcieli kolejne odcinki na kanale, z jakich służb, słuchajcie, bo niedługo naprawdę powrócimy ze służbami, których dawno nie było. Także słuchajcie, tak, zostawcie łapeczkę w górę, jeśli odcinki wam się spodobały, subika. Jeśli chodzi o stroje, które tutaj wszystkie mamy, są one od Pewa, linka macie do nich w opisie, czy to straży, czy SG i te medyczne tak samo, więc dziękuję widzowie za obejrzenie odcinka do końca, siema, cześć!